Statuetka Zielonego Feniksa dla G P P Business Pak Spółka Akcyjna za osiągnięcia we wdrażaniu rozwiązań technologii ekoenergetycznych. Spółka G P P Business Park od dwa tysiące piątego roku przekształca tereny poprzemysłowe znajdujące się na granicy miast Katowice i Siemianowice Śląskie w nowoczesną strefę aktywności gospodarczej i innowacyjności zorientowaną na rozwój technologiczny zgodny z nurtem prośrodowiskowym.
Efektem prac prowadzonych przez spółkę mamy cztery budynki, których ostatni Konrad Bloch jest budynkiem plus energetycznym. Co to znaczy? To znaczy budynek produkuje więcej energii niż sam zużywa, jest samowystarczalny, dodatkowo jest przyjazny środowisku i użytkownikom.
I co ciekawe, wykorzystanie trigeneracji, fotowoltaiki i gazowych pomp ciepła przełożyło się na blisko trzykrotnie niższe zużycie energii i obniżenie kosztów mediów o pięćdziesiąt procent w stosunku do budynków tradycyjnych.
Technologie, które zostały zastosowane w G P P Business Park, są technologiami nowatorskimi, wyróżniającymi nas na tle, myślę, wszystkich budynków, jakie, z jakimi mam do czynienia do tej pory w Polsce. Co ważne w tych trudnych czasach pandemii, warte podkreślenia również, to to, że nasze budynki są przygotowane do tego, aby zminimalizować praktycznie do zera w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach możliwość przedostania się do systemów wentylacyjnych budynku bakterii, wirusów i grzybów. Coś, co dzisiaj spędza sen z powiek wielu zarządzających budynkami, u nas funkcjonuje już ładnych kilku lat.
Obiekty zostały wybudowane zgodnie z zasadami zrównoważonego budownictwa, a zastosowane w nich technologie sprawiają, że kreują one trendy związane z energooszczędnością. Statuetka Zielonego Feniksa dla Waldemara Miśko, burmistrza Karlina, za osiągnięcia we wdrażaniu rozwiązań technologii ekoenergetycznych. W gminie Karlino dwadzieścia trzy obiekty użyteczności publicznej wyposażone są w pompy ciepła, których praca wspomagana jest zieloną energią pochodzącą z instalacji fotowoltaicznych. Cztery szkoły podstawowe, przedszkole, zespół szkół w Karlinie, jedenaście świetlic wiejskich, dwie hale sportowe, biblioteka oraz budynek socjalny w Mierzynie. Wszystkie istniejące budynki zostały poddane termomodernizacji.
Chciałbym przede wszystkim bardzo podziękować za to wspaniałe wyróżnienie. Odbieram to jako wyróżnienie nie tylko mojej osoby i mojej działalności, bo wszyscy sobie zdajemy sprawę, że na to, co się dzieje w każdej gminie, pracuje cały zespół ludzi i tak było również w tym przypadku. Kwestie Odnawialnych źródeł energii, kwestie ochrony klimatu, ochrony środowiska od kilkudziesięciu lat wdrażamy w naszej gminie. Jest to zawsze bardzo ważna dziedzina działalności. Warto powiedzieć, że oprócz tych dokonań, które były podstawą do tego wyróżnienia, myślę, że istotne jest też to, że od już wielu lat, to nie jest rok, dwa czy trzy, ale od wielu lat, planując i projektując nowe obiekty publiczne, typu świetlice, czy tak jak ostatnio nawet budynek socjalny, od razu w założeniach projektowych jest wyposażanie tych obiektów w odnawialne źródła, czyli pompy ciepła i fotowoltaikę do zasilania tych pomp ciepła. Ale już na przyszłość, jak będzie kolejny budynek publiczny budowany, to z całą pewnością również będziemy go projektować i wyposażać w systemy zbierania wody opadowej. To jest też rzecz, która urodziła się obserwując to, co się dzieje nie tylko w Polsce, ale i na świecie, jeżeli chodzi o poziom wód gruntowych. Musimy tę wodę zbierać, musimy oszczędzać. Stąd takie nasze przyszłe działanie będzie wdrażane również w naszej gminie.
Gmina Karlino ma plany inwestycyjne na kolejne lata. Opracowano dokumentację projektową i uzyskano pozwolenia na budowę oświetlenia drogowego w kolejnych miejscowościach. I co ważne, intensywna modernizacja oświetlenia pozwala znacząco ograniczyć wydatki na energię elektryczną oraz zredukować emisję C O dwa do atmosfery. Wyróżnienie za osiągnięcia we wdrażaniu rozwiązań i technologii ekoenergetycznych dla SELFA G E spółka akcyjna. SELFA G E spółka akcyjna jest pierwszym polskim producentem elektrycznych elementów grzejnych oraz jednym z pierwszych producentów modułów P V w Polsce. Firma szczyci się ponad osiemdziesięcioletnią ugruntowaną, nieprzerwaną obecnością na europejskim rynku ze stuprocentowym polskim kapitałem. Od początku swojej działalności firma związana jest z regionem zachodniopomorskim, z lokalizacją zakładów w Szczecinie i Starym Czarnowie. W swoim dorobku naukowo-technicznym SELFA G E S A ma wiele rozwiązań opatentowanych, w tym sposób chłodzenia ogniw fotowoltaicznych oraz urządzenie do chłodzenia zestawów modułów fotowoltaicznych. Firma buduje otoczenie biznesowe oraz organizuje szkolenia, dostarcza rozwiązania na potrzeby edukacji w szkolnictwie. Dynamiczny rozwój Selfy systematycznie przyczynia się do rozwoju rynku O Z E nie tylko w województwie zachodniopomorskim, ale również w skali krajowej i europejskiej.